Matlęga. Dośrodkowanie, Matras, lewa noga, będzie groźnie, słupek, jeszcze dobitka i Tomasz Palonek otwiera wynik jeden do zera. Akcja grającego z numerem siódmym Fiedorowicza, Tur. Dosyć ryzykownie, nie może już teraz po raz drugi zagrać piłki bramkarz futbolu, teraz strata, ale świetna interwencja, chociaż kolejna strata piłki, będzie bramka, tak jest!
Po raz kolejny zawodnicy z Bochni przyspieszyli tą grę. Gol! I mamy wyrównującego gola wreszcie do trzech razy sztuka. To, co nie udało się. Bramkę. Tomasz Palonek. Tomasz Palonek i gol! I gol! I mamy wyrównującego gola w tej końcówce spotkania. Długo się koncentrował, gwizdek sędziego. Palonek! I mamy trzeciego gola dla zespołu B S F Bochnia. Szansa. Prokop i gol! Doskonale to wykorzystali, wykonali zawodnicy B S F Bochnia. Gol! Trzecia bramka. Konrad Łękawa zagrywał z boku. Tomasz Palonek, zdobywca trzeciego gola dla swojego zespołu. Palonek. Teraz zawodnicy z Bochni. Palonek! Palonek sam przed pustą bramką, gol!
Dobre zagranie, będzie okazja bramkowa, mamy jeden do zera, Jakub Maślak otwiera wynik tego meczu, ogromna radość w ekipie B S F-u, ósma minuta i piąta sekunda, Kuba Maślak. Coraz mniej czasu do zakończenia meczu, Rachwalik traci futsalówkę, podanie, będzie gol! Strata piłki, wykorzystał to wszystko Mateusz Matlęga w dwudziestej minucie i dwudziestej drugiej sekundzie. Celnie. Kontra B S F-u, pokazuje się Matlęga, teraz w środku jest Prokop, czy do niego będzie zagrana piłka, samobójcze trafienie Koncewicza Żyłki. Już napędza atak swojej drużyny Prokop, ależ bramka, kapitalna akcja! Druga minuta i dwudziesta druga sekunda spotkania, Bochnia prowadzi jeden do zera, przyspieszyli podopieczni Marcina Waniczka i ta akcja zakończyła się powodzeniem. I akcja Bochni, Maślak. Maślak indywidualnie, świetna akcja. Jeszcze będzie Maślak. Gol!
Maślak.
Łękawa.
Łękawa. I jeszcze gracze Bochni, aż w końcu Palonek trafia, mamy gola. Zobaczymy, czy jeszcze Palonek trafi z tego rzutu wolnego, nie zmieni to na pewno e, nic w kontekście tu mistrza Polski. Jest gol trzy do dwóch. W polu karnym. Wycofanie futsalówki do tyłu. Teraz uderzenie i zaskoczona defensywa. Kacper Stokłosa na trzy minuty i trzydzieści trzy sekundy przed zakończeniem e, spotkania zdobywa Wojciech Kwaśniewski. Teraz akcja Bochni, będzie bramka, ależ niespodziewanie. <clears throat> Teraz e,
Wrocław bez punktu, natomiast wszystkie inne zespoły po sześć oczek na koncie miały. Natomiast teraz mamy bramkę. Teraz mamy bramkę, piłka między nogami golkipera. A uderzał Kondra, Karol Buczek, przepraszam. jeden do zera. Z Bojana. Jakub Pasiut, bardzo pewne wykonanie, jeden zero. Jakub Pasiut znów na dziewiątym metrze. Tym razem w bramce Maciej Borowicz. dwa zero. Praktycznie identyczne wykonanie tego stałego fragmentu gry. I mamy już dwubramkowe prowadzenie Bocheńskiego Stowarzyszenia Futsalu. Teraz uwaga i bramka! Poszedł sam indywidualnie. Grający z trójką Jakub Kleszcz. I pięknie po długim rogu pokonuje Macieja Borowicza. Do końca sześć minut, tego czasu jeszcze jest dużo. Teraz szczęśliwie ta piłka przechodzi i jest kolejna bramka. Ależ dużo szczęścia. Miłosz Mochel w rozegraniu futsalówki. Ale zagranie na kontrę, pusta bramka i to będzie gol. I to już jest pięć do jednego. Fatalny błąd bramkarza. Sprawdzimy sobie jeszcze szybko składy. Przypomnijmy zestawienia obu ekip, ale to może po tej akcji, bo tu będzie za chwilę szansa dla zespołu z Bochni. I to już się nam wszystko bardzo szybko rozpoczyna. jeden do zera dla B S F Bochnia.